Tu na plaży nic nie ma. Byłem. Zawróć.
They see me rolling, they hating.
A nie mamy mapy czy coś takiego.
Nie, nie, nie dzisiaj.
Nie dzisiaj.
A tu nie ma w tym baraku?
Nie, byłem tu.
Jest lornetka.
Jedź dalej.
I jest Swift Magazine.
Ja, dawaj, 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 bo mam 98.
Jedź. Halo, co tam prowadzi?
Jezu, ale wjechałeś.
No, nie ty prowadzisz?
Ty, bo cię przejadę.
Prowadź.
Weź, prowadź to. Prowadź to, weź F1. O nie, będę miał 100. O nie, zaczynam umierać.
Nie.
O Jezu, jak szybko.
To stań, Marcin, bo jego rzeczy się znikną.
Wysiadaj.
Wysiądź, Kaczor.
Jadłem.
No nic nie mam do jedzenia.
Ale nie, jak...
Nie da się... Mogę ci dać zupę, ale zupa nie wiem, czy ci pomoże.
Nie, już umieram.
Chodź tu, szybko. O, padł.
A, już nie żyję.
<laughs> Lol, ale ma rzeczy. O, ho, ho.
Oj.
<laughs> Może się gdzieś blisko zrespisz.
Nie wiem, czy kliknąć home, czy respawn. Nie wiem.
Home to tam, gdzie ostatnio. Czyli home kliknij.
To muszę poczekać chwilę.
Nie, home to nie gdzie ostatnio, to jest tam, gdzie ten pierwszy raz się zrespiłeś, albo gdzie masz łóżko.
No to właśnie zrespił się tu chyba. O nie, to tam. A.
Dobra, jakoś was odnajdę.
Kiedyś was znajdę.
Ej, czekaj, czekaj, Marcin. Tam jest ta sarna.
Widzę.
Ej.
Dwie sarny.
A, dawaj.
Czekaj.
Weźcie ten samochód i mnie szybciej. A nie, kurde, w dupę.
Dobrze, dobrze.
Ale a potem jak rzeczy znajdziemy?
No nie znikają.
Czai się na nie, czai się.
No wiem, no ale...
Czai się na nie.
Będę je miał, będę je miał.
Ej, kurde, to tak laguje, że mnie zombie zaraz zabije.
Cel na 9 i 12.
Widzę, widzę. A nie wiem, czy chcę marnować amunicję. Siekierą ją wezmę.
Patrzę z lornetki.
Mm. <laughs>
Cel się nie rusza. Uuu.
Ej, ucieka. Ja jem.
Drugą, drugą.
Muszę chyba zmarnować. Gdzie jest druga?
Tam, za drzewem. Za tobą, za drzewem. No, tam.
A, widzę, widzę.
<laughs> O, dostała chyba. Czy nie?
Ej, słyszę strzały!
To jest. Ty, to gdzie ty jesteś?
Idźcie dalej tą drogą.
Jesteś, widzisz taką górę?
Będę trąbił cały czas.
Słyszę samochód, tak. Słyszę. O, widzę was, widzę was. Goni mnie zombie. W lewo, w lewo.
Wsiadaj, jedziemy.
Dawaj, dawaj, jedź. To dojedź tam, gdzie byliśmy i dobra, i wezmę sobie rzeczy, chyba że je wzięliście.
Aj, kopci się. Nie.
Dobra.
Siatka.
Ej, ale blisko. Ej, nie zabij mnie. O, wszystkie moje rzeczy, wow, ale super.
<laughs> Jaki zadowolony idzie z tą wodą. Nie, to jest ten do naprawiania. <laughs>
Dobra, co ja chciałem? Bolta.
Ej, czemu ten samochód tam spadł? Michał, co ty robisz?
Zjechał. Dobra, idę naprawić. Gadałem z tatą. Muszę naprawić ten samochód. Stój! Naprawię go! No Marcin!
No wjadę na drogę.
Gdzie uciekasz? Naprawić!
Ej, bo ja mam mało jedzenia. Zbieraj szybko te rzeczy i jedziemy.
Już, już zbieram wszystko. Wiem, jak szybko się da.
Naprawione.
O. Ej, życie mi odejmujesz.
Naprawiam cię.
Kurde.
Co ty gadasz? Ile ci? Sorry. Nie wiedziałem.
30% mam teraz.
Nie.
Koniec.
Trzeba mu było mówić, że cię parzy.
No to tak szybko schodziło.
Ej, dam komuś blowtorch.
Dawajcie, jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Dobra, to potem. Wszyscy są?
Dobra, siadam, leć.
Jedziemy.
Tak, go, go, go.
Dawaj, dawaj. Musimy znaleźć tak, żeby mieć te łóżka, bo wtedy jak, wiecie, jak
Tu po lewo coś
Tutaj
umrzemy, to...
jest.
będzie miasto z lewej. No, ale tu byliśmy. Stąd wyjechaliśmy najpierw, jedź prosto.
Nie. Mówisz? Dobra.
Tak, to jest to z portem.
Dobrze.
To jest to, gdzie nas zabił Kaczor. Miasto morderstwa Kaczora.
Nie. Nie ma tu nitra.
Przyjdzią! Mięso, nie, ale nie w drzewo. Nie, dobra.
Bum, bum, bum.
Nie.
Tu na farmie coś będzie.
Dobra, sprawdźmy, co to jest. Wysiadamy. A jak ktoś ma military
O, stanąłem na tym.
Co ma?
Ej, wejdę na dach.
military magazine albo nie, military bullets.
Wszedłem na dach! Na dach. Ej, tu jest zombie, tu jest zombie.
Civilian bullets.
<laughs> Nawet więcej!
Zombie!
Ale laguje, nie mogę trafić.
Powiem ci, że właśnie z tego chyba nie trafisz nic.
Dobra, zabiłem.
A, jeszcze miałem wam mówić, że chyba prawym przyciskiem się uderza super hitem, który ci zabiera to żółte.
A, widzę, no.
A zadaje więcej.
Aha. Faktyko.
Ej, tu jest crossbow!
Jest tu łuk.
Bierzcie crossbow!
To mam bolcy.
Ej, w ogóle... Ej, dodali chyba więcej, bo był taki patch mały, 2 mega, dodali chyba więcej skillsów.
Rozmowa.
Greatest Stamina and Agility. Sneaky Beaky. <laughs>
Nie, Sneaky Beaking było.
Ale Endurance nie było. I Survival chyba też nie.
Było. Wczoraj brałem Endurance Survival akurat.
Co to jest Survival? Co to jest Survival?
No, jak znajdziesz, to będziesz widział.
Slower, no nie wiem, co to znaczy. Hydrat.
Dłużej umierasz z jedzenia i picia.
A.
Czyli wiesz, dłużej potrzeba, żebyś ten...
No da. Marksman? Better Actuality and Recall. Nie, to mi niepotrzebne.
Accuracy to jest celność, a recoil to jest rozrzut.
Wiem, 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 wiem. No. To akurat wiem. Tu są jakieś scrap metal. No ja potrzebuję jedzenia tak naprawdę. To dużo. Dużo, dużo. Co to jest? Jakieś nasiono.
Ej, mam ten kilo. No, to mam tyle. No bo trzeba naprawić, jak ty tym jeździsz?
Buckshoots. Buckshoots. Mam. Jedziemy stąd, bo tu mało rzeczy jest, a głód rośnie.
Jedziemy, no.
Ktoś chce kolta? Jest w studni.
Wiemy. Ja mam dużo broni.
Jesteś kaczor?
Gdzie mam jechać, no?
Wszyscy są.
To, no to dobra, to dawaj.
W którą stronę? Tam?
Tam, no w lewo i w prawo. I w prawo.
Hehe. Headshot. O. O. Ej, 90 życia.
O, wo, wo.
Jedzenia znaczy.
Już, dobra. Coś musi być.
Ale zombiaków.
Czemu go nie przejechało?
Pali się.
Dobra, trzeba wysiąść.
Aj, naboi nie mam.
Za każdym razem, Marcin, jeździsz tym samochodem, to się
To nie ja teraz jechałem.
Ja teraz jechałem. Ej, weź zabijcie go.
Idę, idę, idę.
Ja jechałem teraz. Zabij, zabij, zabij.
O, o. Ale mnie sprał.
Dobra, szukaj jedzenia, dawaj, dawaj.
90 mam. Jeden. Jest Mosen. Mosen jakiś.
Mam kolta, ale kolt mi się przyda, to nie mam innej broni.
Jest paliwo. Umrę chyba. Chyba trzeba jechać dalej.
Mosen, co to za broń?
No, jedźmy dalej.
A toxicity ile masz?
82.
Marcinie, ten samochód.
Wiem.
Też niedobrze, bo jak zjesz cokolwiek, to ci doda tego i cię zacznie zabijać toxicity.
Wszyscy są?
Uuu! To mnie zbił. No.
Tak, już jedź.
Skąd przyjechaliśmy? Dobra, w lewo. 94.
Jechaliśmy w lewo chyba.
Nie, tam zombie są. Chodźcie.
Ale wiecie, jak szybko to życie spada, to jest masakra.
To jedziemy na most.
Ja nie wiem, czy my zdążymy w ogóle coś zrobić.
No ja mam 94.
O,